Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress siedem jeden z tej strony. Chcę Wam dzisiaj przedstawić bitewkę na Burasku. Czołg ósmego poziomu, premium linii francuskiej. Sponsorem bitewki jest Kobza dwadzieścia siedemnaście z klanu H B S Q. Jesteśmy na mapie Dębina, bitwa w trybie standardowym. Losowanie na siódemki oraz na szóstki po jednej artylerii na stronę. Udajemy się w miejsce typowe dla medów, na góreczki i będziemy się strzelać z tym, co tutaj przyjedzie. Zaraz zobaczymy, co się tutaj okaże, że będzie. Także na razie już podjeżdżamy do krzaczka. Mamy pierwszy pojazd, drugi, trzeci, ale tych pojazdów tutaj przyjechało, będzie na czym robić damage. Burasek, pojazd z magazynkiem, dwie pestki w magazynku. Na podstawie mamy A P C R-y, prędkość pocisku tysiąc metrów na sekundę, uszkodzenia na strzał trzysta sześćdziesiąt i mamy sto dziewięćdziesiąt milimetrów przebicia. Na goldzie mamy dwieście czterdzieści milimetrów przebicia, pociski o dwieście pięćdziesiąt metrów szybsze. Pierwszy cel A M X dwanaście T, pierwszy strzał i drugi strzał kończący. Teraz mamy przeładowanie. Jesteśmy bezbronni, nie mamy czym strzelać. Jesteśmy tutaj wspierani przez kolegów z naszej drużyny, więc przeciwnik bardzo się wstydzi, żeby wyjechać na nas. Kończymy przeładowanie, bardzo szybkie jest ogólnie ten reload, także mamy tutaj fajne strzelanie. Już pierwszy strzał z nowego magazynku oddany, ale tutaj mamy celów. Jeszcze jeden pocisk w magazynku. Patrzymy, czy mamy przestrzał na Carnarvona. On gra tutaj fajnie na wieżę, więc ciężko będzie go tam przebić. Świecimy dla naszej drużyny, świecimy dla artylerii. Teraz wyjazd dostaliśmy Amoraka, przepłaciliśmy strzał dwoma pestkami od przeciwników. Wystrzeliliśmy się z magazynku, przeładowujemy kolejny już trzeci. T czterdzieści trzy podjeżdża. Ten Carnarvon naj-, najgorzej tutaj po prostu stoi z tego względu, iż bardzo ciężko będzie go przebić na wieżę, jak gra. Cały czas dostajemy punkty po spocie. Przeładowaliśmy już kolejny magazynek. Namierzamy T czterdzieści trzy, uwaga. Pierwszy strzał. Drugi i niestety trzydzieści sześć H P mu zostawiliśmy tylko. trzy do trzech. W tym momencie jest wynik drużyny. Na naszym koncie jest widocznych ponad dwa tysiące uszkodzeń. Cały czas punkty po spocie dostajemy.
Teraz bohater naszej powtórki swoim pojazdem w malowaniu dywanowym, takim bardzo radzieckim, postanowił się wycofać, gdyż przeciwnik ma naprawdę tam potężną przewagę w czołgach. cztery do pięciu. Wycofujemy się, dostaliśmy spota i może coś z, na odległość będziemy strzelać. Cały czas tutaj pestki w naszą stronę lecą, ale jedziemy prawie sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i wszystko unikamy. Bardzo fajnie tutaj z mobilnością jest w tym pojeździe. Mamy załadowane dwa z czterech pocisków z lepszą penetracją. Podjeżdżamy na drugą stronę mapy teraz. T S pięć się świeci. Może coś na odległość będziemy strzelać? Niestety T S pięć jest schowany. Podjeżdżamy do krzaczka. Niech teraz nam spotują. My już swoją powinność wypełniliśmy na tych górkach. Teraz możemy sobie troszeczkę posnajpić. cztery do sześciu. Dwoma pojazdami przegrywamy w stosunku do przeciwnika. Teraz już trzema. Nasz sojusznik T czterdzieści trzy utonął. Patrzymy na Carnarvona. Niestety nie, ale T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć też ładnie tutaj podjeżdża. Zaraz chyba dostanie oklep od nas. Niestety jest w dołku. Snajpimy, snajpimy. Widzimy bok Carnarvona. Ale niestety jest tam schowany za wagonikami. cztery do ośmiu. Już czterema pojazdami przegrywamy w stosunku do przeciwnika. I stoimy i czekamy. Czerwoni podjeżdżają teraz pod naszego kapa, pod naszą flagę. Mamy trzy pojazdy broniące tej flagi, a my tutaj stoimy z Buraskiem z naszej drużyny i razem słodko sobie kampimy. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć jest schowany za budynkiem. Teraz widzimy bok drugiego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Teraz jest lorka na dobicie. Mamy to. Dwie pestki w magazynku, dwa fragi. Bardzo ładny tutaj wynik. Już mamy trzy zniszczenia na koncie i prawie dwa i pół tysiąca uszkodzeń. Kolejne przeładowanie. Włączyliśmy przeładowanie teraz pocisków z gorszą penetracją. Będziemy jechać na Bugiego oraz na T S pięć. Są tam osamotnieni. Gdzieś tam z tyłu jeszcze prawdopodobnie artyleria stoi. Szkoda, że tylko dwa pociski są, no ale no to ósmy tier jest, no to jakby miał więcej, no to byłby zbyt O P. Bok T S pięć, zaznaczenie. Pierwszy, drugi strzał. sześćset sześćdziesiąt sześć uszkodzeń w tego bezwieżowego T D K. Już jesteśmy w połowie przeładowani. Bugi na całe szczęście się w ogóle na nas nie odwraca, nas ignoruje. A dla nas to jest to bardzo dobra informacja, gdyż nie będziemy tracić H P ków.
Bugi w końcu zauważył nas. I znowu dwa pociski w magazynku, dwa strzały z przebiciem i dwa fragi. Mamy już ich pięć na koncie. dziewięć do trzynastu. Zostaliśmy sami z drugim Buraskiem kontra dwa, cztery, sześć pojazdów. Rozpoczęło się kapowanie bazy. My już przeładowaliśmy kolejny magazynek i jedziemy po artylerię. Su osiem zaraz padnie naszą ofiarą. Jeśli tutaj dalej jest. Jest. Mamy go. Bum. Strzał trzysta. Mamy sześć fragów, a tym samym mamy medal Top Gun. Włączyliśmy kolejne przeładowanie, aby wyjechać na kolejnego przeciwnika i mieć komplet w klipie. Jeden pojazd na tę chwilę kapuje naszą bazę. Bohater naszej powtórki udaje się w stronę własnego respa. Może uda mu się zdekapować. Zobaczymy, czy zdąży. Minuta dwanaście została. Nasz burasek z drużyny zakończył żywot Carnarvona. Już mamy przeładowane, widzimy T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Elewacja działa tutaj bardzo nie pomogła nam. Niestety nie mogliśmy podnieść działa wysoko na tyle, żeby trafić w niego. Musieliśmy troszeczkę bardziej się przestawić i udało nam się zrobić siódmego fraga. dwanaście do czternastu zostaliśmy sami. Czy koledze naszemu tutaj uda się zrobić wyciąg, czy nie? Jest siedem zniszczeń, prawie już cztery tysiące uszkodzeń. Trzy pojazdy naprzeciwko kontra my. dwadzieścia siedem sekund zostało do końca przejęcia bazy. Projemu ile sił w gąskach na naszego respa odbić naszą flagę. Pojawi się T czterdzieści trzy, uwaga. Trafił w nas, my mu oddaliśmy, zabiliśmy, mamy ósmego fraga, tym samym mamy Radleya Waltersa. sześć sekund do końca przejęcia bazy już niestety, nawet jakbyśmy wyspotowali, no to nie zdążymy przeładować do końca i niestety zdobyto naszą bazę. trzynaście do czternastu, bitwa przegrana, niestety, niestety porażka. Zobaczmy wyniki końcowe. A wyniki końcowe prezentują się następująco. Na przegranej bitwie udało się zrobić medal pierwszej klasy. Mamy Radleya Waltersa, duży kaliber oraz Top Gun. Bohater dzisiejszej powtórki, Kobza dwadzieścia siedemnaście, nastrzelał cztery tysiące sto pięćdziesiąt siedem uszkodzeń, zrobił osiem zniszczeń, co dało mu na przegranej bitwie dziewięćset trzy punkty doświadczenia. Jak dla mnie jesteś wygrany. Serdeczne gratulacje. szesnaście strzałów oddanych, szesnaście trafień, szesnaście przebić. sto procent skuteczności, naprawdę sokole oko. Super ekstra skuteczność. Graliśmy czołgiem premium, na koncie premium. Niestety przegraliśmy, ale tak czy siak jesteśmy prawie sto dwadzieścia tysięcy srebra do przodu. Bitewka trwała osiem minut szesnaście sekund. Powiem Ci, kolego Kobza, super bitewka, dobrze zagrałeś, wiesz, jak poruszać się tym pojazdem. Niestety twoja drużyna nie pozwoliła Ci wygrać tej bitwy. Mam nadzieję, że bitewka się podobała. W komentarzach możecie napisać, co sądzicie o tym pojeździe, czy macie go w garażu, jak się nim gra oraz pogratulować bohaterowi dzisiejszej powtórki. Ja na tę chwilę się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia oraz do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.